Witam Was bardzo serdecznie na mojej stronie internetowej. Mam na imię Asia i uczę języka angielskiego w przedszkolu. Mimo że uczę języka angielskiego, moje materiały są neutralne językowo. Więc jeśli uczycie niemieckiego, hiszpańskiego czy suahili, dobrze trafiliście, będziecie mogli jak najbardziej skorzystać z tego, co tutaj zamieszczam. Trzy najważniejsze miejsca na tej stronie to zakładki blog, biblioteka plików i wideo. Na blogu wrzucam wszystkie wpisy, gdzie prezentuję zastosowanie danej zabawy, danego materiału, wrzucam gotowce do pobrania em, i instrukcje, ewentualnie gdybyście mieli ochotę wykonać to samodzielnie, mm, instrukcję wykonania danego gadżetu. E, są tam zamieszczone odnośniki do właśnie tych bezpłatnych materiałów, które zamieszczam w bibliotece plików. E, po zalogowaniu macie dostęp do całej, em, całej masy <laughs> materiałów, które tam możecie sobie spokojnie pobierać i wykorzystywać na swoich zajęciach. No i ostatnia zakładka to jest wideo. E, będę nagrywała krótkie filmiki instruktażowe, jak wykrzesać największy potencjał z tego, co wymyśliłam i z tego, co opisałam na blogu, tak abyście mogli na żywo zobaczyć i przetestować, czy Wam się podoba, czy to odpowiada Wam dany schemat, dany scenariusz lekcji. Mam nadzieję, że będziemy spotykać się tutaj regularnie. Życzę miłej zabawy!